Nowenna do Ducha Świętego o odrodzenie ducha i ciała. Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości Najświętsza, serc wierzących wnętrza poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Wprowadzenie. On daje nam powrót do raju, otwiera nam bramy nieba i czyni nas przybranymi dziećmi Bożymi. Dzięki Niemu możemy nazywać Boga naszym Ojcem. On daje nam uczestnictwo w łasce Chrystusa i sprawia, że stajemy się synami światłości. On również jest zadatkiem przyszłej chwały, pisał święty Bazyli Wielki, jeden z pierwszych ojców Kościoła. Dla chrześcijan pierwszych wieków było rzeczą oczywistą, że Duch Święty otrzymywany na Chrzcie Świętym jest darem niebiańskim, wyposażeniem mającym nam pomagać w drodze do nieba. Niestety, nieraz o tym zapominamy. Liturgiczny czas zesłania Ducha Świętego może stać się okazją, by spotkać się z Parakletem na nowo. Z wielką siłą rozbrzmiewają wtedy słowa Chrystusa. Jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Trzeba wam się powtórnie narodzić.
Niniejsza nowenna ma pomóc wszystkim tym, którzy chcą doświadczyć duchowego odrodzenia. Modlący się nią jest zachęcany do odnowienia duchowych pragnień, a następnie oddania pod panowanie Ducha Świętego sfery duchowej, odnowienia cnót wiary, nadziei i miłości, i psychicznej, umysłu, uczuć, a także relacji z innymi, tak by odrodzony mógł całym życiem świadczyć o Chrystusie. Dzień czwarty. O odrodzenie miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Duchu Święty, ta miłość, którą wlewasz w nasze serca, jest miłością, którą kocha nas Bóg i przez którą równocześnie sprawia, że my kochamy Jego i bliźniego. Jest to nowa zdolność kochania. Miłość jest znakiem i objawieniem nowego życia przyniesionego przez Ducha. Dziś proszę Cię o napełnienie miłością. Spraw, żebym umiał kochać Boga, żebym dostrzegł w Nim Ojca, żebym Mu zaufał. Proszę, bym umiał kochać tych, których mi dajesz każdego dnia, a zwłaszcza męża, żonę, dzieci, wszystkich ludzi mi bliskich. Niech Twoja miłość wypełni w moim sercu wszystkie miejsca zamknięcia, nieprzebaczenia, urazy. Niech objawi się względem innych w prostocie, owocując życzliwością, wsparciem, dobrym słowem, przyjaznym gestem. Spraw, żebym innym dobrze życzył, dobrze o nich mówił, dobrze im czynił. Oddaję Ci moją codzienną pracę i wszystkie moje obowiązki. Niech staną się czynami miłości. Duchu Święty, który jesteś miłością Ojca i Syna, odnów we mnie dar miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.